Niepokonany Bartek Przybyła cztery do zera kontra weteran zawodowych ringów, który walczy już od dwa tysiące dziewiątego roku. Kto będzie lepszy w tej mm, konfrontacji? My liczymy na Przybyłę.
Natomiast no, Przybyła robi swoje. Mi się podoba styl boksowania tego chłopaka. Ciosy zadaje kombinacjami, właściwie ma tylko jeden bieg do przodu. Przybyła dobrze rozpoczyna prawie każdą akcję podwójnym lewym prostym. Też potrafi wejść w cios przeciwnika z prawą ręką, schodząc z linii, z linii ciosu. Teraz mocno trafił prawą. No ale to nie jest puncher. Tutaj nie sądzę, żeby, żeby był w stanie znokautować Dufka, choćby ze względu na, na, na jego doświadczenie. Dufek przytrzymuje. No Przybyła nie może padać, nie może gubić właściwego dystansu, bo wtedy po prostu nie ma miejsca na zadawanie ciosów. Dobrze z bloku odpowiada Przybyła. No i ten prawy sierpowy nad lewą ręką systematycznie sięga celu.
No i zaczął realizować wskazówki sekundanta. To właściwie niewiele ciosów idzie bitych na podwójną gardę. Omija tę gardę. Proszę, teraz na dół. Jeszcze jeden, drugi, trzeci cios. No czwarty. O, poczuję to, poczuję to.
Kolejny, no te uderzenia mogą zmiękczyć Dufka.
Jak nie teraz, to potem e, Dufek.
Dobra, dobra zmiana ustawienia, lewy sierpowy, prawy sierpowy. Ponowienie ataku na korpus.
Nie bij w tył głowy, w tył pleców.
No, chyba przeżywa Czech kryzys. No ja ciekaw jestem, jak obaj pięściarze zniosą te trudy pojedynku kondycyjnie, bo tempo jest naprawdę wysokie. O.
O, teraz znakomicie.
Tutaj właśnie zmiana kąta ustawienia, ponowienie ataku.
Tutaj Bartek na ciosy w tył.
No, przełamuje Czecha.
Tak, tak, odczuł, odczuł ten lewy hak na, na wątrobę Czech.
Tak.
Skrzywił się, potem jeszcze był cios w tył głowy.
Wyżej, wyżej, wyżej uderzamy.
No skarży, patrzy się tak z, z rozpaczą,
Z rozpaczą na sędziego, tak, szuka pomocy.
tak, szukając pomocy u Arkadiusza Małka.
No ale od czasu do czasu wystrzeliwuje Dufek lewym sierpowym, więc wydaje się, że nie ma już w ogóle siły, natomiast no, trzeba uważać. No teraz dobra kontra lewym podbródkowym.
No ładne ten zajstepy robi, tak żeby przygotować sobie zmianę kątu uderzenia.
Ale ciągle za dużo uderzeń marnuje. To wszystko kosztuje go niepotrzebnie zbyt wiele sił.
Tak. No proszę, weszły, zaczął, dwa razy uderzył tym podbródkowym, tak.
Podbródkowy, tak.
Lewym.
Są dobre rzeczy i złe. Na pewno dobrą rzeczą jest e, wytrzymałość. Dobre jest zmienianie kątu ustawienia, kiedy jest z, z bliska, łącznie z puszczaniem przeciwnika w liny.
Tak.
Natomiast e, no właściwie nie chcę mówić wszystkie, ale prawie wszystkie ataki były nieprzygotowane. Brakuje zwodów, brakuje mm, e, prób oszukania rywala po to, żeby czysto trafić. No, jeśli walczysz z kimś, kto, kto na koncie ma ponad sześćdziesiąt walk, to naprawdę e, nie można go trafić mocnym uderzeniem, nie przygotowując e, wcześniej tego ciosu.
Po walce na pełnym dystansie przez jednogłośną decyzję sędziów zwycięzcą tego pojedynku zostaje Bartłomiej Przybyła.
Wiemy tylko, że decyzja jednogłośna. Możemy przypuszczać, że to jest sześćdziesiąt do pięćdziesięciu czterech. Brawa dla Bartka. Pozostaje niepokonany. pięć do zera, ale w rubryce wygrane przed czasem nadal tylko jedynka. No.